Witam serdecznie.
Witam.
Dzisiaj z Izabelą Czarko-Wasiutycz porozmawiamy ponownie o, do, o dobrobycie. Kiedyś rozmawialiśmy o pieniądzach, ale urodziło się parę nowych tematów, bo ludzie do siebie piszą i pytają, więc jeszcze raz rozszerzymy po prostu ten temat. No to jeśli mamy taką sytuację, że powiedzmy ktoś nam daje więcej niż zasługujemy, tak czujemy powiedzmy, to co możemy zrobić, żeby to skorygować jakoś?
Eee, bardzo ważne jest, żeby kiedy coś od kogoś dostajemy, żeby wyrównywać.
Mhm.
Jeżeli pożyczamy od kogoś pieniądze i to jest przyjaciel albo ktoś z rodziny i mówi do nas, nie, nie, nie musisz mi tam w procentach ani coś. Kobiety, które wracają do pracy, a mają dziecko, ale też straciły ciążę albo usunęły jakąś ciążę wcześniej, wcześniej, odwracając się od tego tematu, bo to była ciąża z innym partnerem niż z mężem, bo to była pierwsza ciąża, dwa dni temu usłyszałam od pani, no tak, ale to było na studiach i w ogóle zapomniałam po trzech dniach.
Wcześniej, wcześniej.
Bo były inne ważniejsze rzeczy. Nie opłakała, nie zrobiła miejsca dla tego życia, dla tego dziecka. Straty są też takim przejawem od takiej strony systemowej. Na przykład sytuacji, w których ktoś w naszych rodzinach zarobił na oszustwie.
Mhm.
Jeżeli to jest oszustwo społeczne, to te straty będą jeszcze większe. Bo to jest z kilku poziomów sumień, tak? Finansowego, społecznego, przynależności, um, tu dużo się rzeczy na siebie nakłada i wtedy jest to dużo większa strata. Natomiast znam takich mężczyzn, którzy wracają do domu, zajmują się dziećmi, żona wtedy nic nie robi na przykład albo zajmuje się sobą, oni karmią te dzieci, oni je kładą spać, cieszą się tym bardzo, natomiast zazwyczaj to są tacy mężczyźni, którzy zostali nauczeni przez swoje mamy, że muszą dla nich być ich partnerami, czyli dla nich spełniać różne oczekiwania, bo taty tam nie było, bo tata zniknął. I tacy mężczyźni um, bardzo często popadają w pewnym momencie w bardzo duże długi. Czyli to jest zupełnie inna moc. Ci mężczyźni, którzy mają po kilkoro dzieci i to jest takie, że oni świadomie w tym stanęli, to to są tacy mężczyźni, którzy no, zupełnie inaczej się z nimi rozmawia. Tam jest po prostu konkret, tak? To są też tacy mężczyźni, którzy po prostu nie mają czasu na pierdoły. Oni po prostu działają.